Pamiętacie 15-minutowy ramen? Chyba właśnie udało mi się to przebić. I ten chrupiący makaron na górze. Siemka, siemka. W dzisiejszym odcinku przygotujemy sobie zupkę. I tak, clickbaitowy tytuł, ramen, to nie jest ramen. Za chwilę będą takie komentarze, ale zanim te komentarze się pojawią, szybka historia, co to w ogóle za zupa dzisiaj będzie robiona. Khao soi, czyli zupa z Tajlandii. Podobno khao soi przybyło do północnej Tajlandii z Chin poprzez tamtejszych imigrantów. Drugi wpływ to podobno Birma i ich tamtejsze danie o nazwie Ono Khao Swe. Pewnie to kalecze, ale mniejsza z tym. Brzmi podobnie do khao soi, minimalnie. Dlatego na pewno gdzieś tam te połączenia musiały nastąpić, ale nie będziemy się tutaj skupiać nad pochodzeniem czy nazewnictwem, skupimy się na tym, jak to smakuje i czy to jest dobre. W mojej opinii jest to mega ciekawe danie, będące połączeniem chrupiącego makaronu z miękkim makaronem ugotowanym w formie mega intensywnej zupy. Dlatego z pełną premedytacją porównałem to do ramenu. W dodatku sposób podania jest bardzo charakterystyczny, bardzo interesujący i bardzo zachęcający do spróbowania. Zatem zabieramy się za khao soi. Przechodzimy do przygotowania bazy tej zupy, czyli pasty curry, czerwonej pasty curry. I teraz sytuacja wygląda tak, że oryginalnie, przynajmniej z tego co wyczytałem, gdzie to jest bardzo w niewielu miejscach, że tak powiem, wspomniane, do tej pasty curry, oprócz podstawowych składników jak papryka, jak imbir, jak kurkuma, jak kolendra, dodaje się też czarny kardamon. Czarny kardamon przyprawił mi bardzo dużo kłopotu. Na tyle dużo kłopotu, że nie udało mi się go kupić nigdzie. W Lublinie, przez internet w jakichś mega dużych ilościach. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, jak smakuje czarny kardamon. Mam tylko zielony kardamon, więc go domielę. Podgrzeję go razem z kolendrą. Będę sprawdzał, czy on coś zmienia w tym smaku. Będę próbował po prostu na lekko, lekko go dodać w małej próbce i zobaczyć, czy w ogóle jest sens dodawać kardamon zielony, jak nie macie czarnego. Skoro mi się nie udało znaleźć, to będzie po prostu problem, żeby to dostać w Polsce, ale nie sądzę, żeby to aż tak mocno wpływało na ten przepis. Jednak oryginalnie podobno występuje, więc nie będę na razie skreślał zielonego kardamonu, który jest łatwy w dostępności w Polsce, jako ewentualnego zastępstwa. Także spróbujmy i zobaczymy, co się wydarzy. Kardamon trzeba obrać. No ma coś w sobie takiego, co mogłoby tu pasować, bo ogólnie zielony kardamon to raczej się używa do słodkich rzeczy, a czarny do wytrawnych. Czarny jest bardziej dymny, z tego co się dowiadywałem. Nie miałem okazji go jeszcze próbować w postaci czystej. Dobra, przechodzimy do testowania przypraw. Kolendra i ten kardamon, który tutaj wyłuskałem. Myślę, że finalnie go dodam tak czy inaczej. Nawet jeżeli nie jest czarny, tak jak powinien. Myślę, że nie wprowadzi dużego zamieszania, a raczej zrobi dużo dobrego niż złego. Dobra, dosłownie chwilkę.
Szalotka, tostujemy sobie szalotkę na suchej patelni. Może być stalowa, może być węglowa, może być nawet żeliwna. Myślę, że na żeliwnej to będzie najprostsze do zrobienia. Chodzi o to, żeby to po prostu lekko przypalić, lekkie przypalenie, żadnego smażenia. Takie coś wystarczy w zupełności. Kolejna rzecz do tostowania, czyli kurkuma oraz imbir. Tutaj jakby dłuższa chwila też, bo cebula jest z automatu miękka, a to nie do końca, bo to ma te włókna. No ciężko to będzie rozdrobnić bez odpowiedniego podgrzania. Wiem, że zaraz będą pytania, dlaczego tak patelnię zniszczyć. Patelnia się nie niszczy przede wszystkim. To jest stalowa. Jak używacie stalowej, czy ze stali węglowej, czy na przykład żeliwnej, to jest normalne, że takie rzeczy się dzieją i po usmażeniu po prostu podgrzewacie to, zalewacie gorącą wodą, delikatnie druciakiem albo czymś szorujecie. Możecie też zasypać grubą solą ziarnistą, gąbką delikatnie, jak to przestygnie, przetrzeć i naprawdę wszystko schodzi, nic nie trzeba nawet płynu do naczyń, więc na luzie tego typu patelnie możecie traktować bardzo tak hardkorowo, one są przystosowane do takich rzeczy. To podgrzane, to podgrzane, zostały jeszcze papryczki i tutaj jeśli chodzi o papryczki, oni używają jakichś tam swoich, nawet nie będę się zagłębiał jakich dokładnie, bo u nas i tak pewnie ich nie kupicie. Guajillo na Allegro, suszone, bez problemu dostaniecie. Jeżeli nie chcecie kupować na Allegro, poszukajcie po prostu suszonych papryczek, które są pikantne i czerwone najlepiej i będą super do curry. One mają taki fajny zapach charakterystyczny, który w domu będzie ciężko uzyskać, więc polecam sobie jednak kupić, jeżeli chcecie takie faktycznie dobre smaki. Ale ja oczywiście nie namawiam, jeżeli macie ochotę zrobić sobie tą zupę na szybko, z gotową pastą curry, to jak najbardziej też wyjdzie i nie ma tutaj żadnego problemu. Tutaj dosłownie na chwilę tylko, żeby podgrzać, już wyłączam w ogóle to, bo to nie chcę tego spalić, ja chcę to tylko podgrzać, żeby wydobyć z tej papryczki jeszcze dodatkowe nutki. I teraz przekładam je tutaj. Dobra, pozbywamy się pestek, bo one są gorzkie, nie ma co ich tutaj na siłę dodawać, nic nie wniosą. Dobra, teraz sobie to rozdrabniamy i to zaraz pójdzie do moździerza. Jeśli chodzi o ten kardamon z kolendrą, to trzeba to zblendować. Polecam jakiś młynek do przypraw albo taki blenderek jak tutaj. No dobra, mamy tutaj moździerz, więc wrzucamy sobie najpierw tutaj trochę tego imbiru. Zaczynamy to ugniatać. Trochę to zajmie, takie ugniatanie, ale żeby było łatwiej, ogólnie gruba sól tutaj pięknie nam pomoże i takiej trzeba dodać. Ona pomoże to rozetrzeć jeszcze. Możecie to też posiekać nożem i też myślę, że pójdzie bez problemu. A na koniec po prostu zblendować zupę i to byłoby chyba najprostsze rozwiązanie. Ja to robię bardziej tak tradycyjnie. Do tego ta nasza cebulka. Dodajemy przyprawy i zaraz jeszcze dodamy papryczki. Jak ręka boli, ja pierd... Ja wiem, że to wszystko wygląda źle, bardzo źle to wygląda, ale zobaczycie, że za parę minut będzie ładne curry.
Bardzo ważne, żeby papryczki też zblendować, a nie tak jak ja męczyć się w moździerzu, bo zobaczycie, że to jest charuwa, więc od razu zblendujcie sobie tą papryczkę. No dobra, gotowe, trochę zachodu, ręka boli jak skurczybyk. Zobaczcie, parafrazując Walaszka, wygląda jak i smakuje jeszcze lepiej. Pachnie bardzo ciekawie, ten kardamon tutaj zrobił robotę. Wygląda fajnie, obiecująco, także zabieramy się za robienie zupy. Dobra, zaczynamy robienie zupy. Najpierw wlatuje odrobina mleka kokosowego oraz pasta curry. W proporcje wszystko macie w opisie klasycznie. Dlaczego nie dajemy od razu całego mleka? Bo chodzi o to, żeby tą pastę curry podsmażyć, a że ona tutaj za bardzo nie ma jeszcze tłuszczu w sobie, to musieliśmy dodać trochę mleka, żeby zrobiło za ten tłuszcz, bo nie dodajemy żadnego dodatkowego tłuszczu poza tym, co jest w mleku. Zaczyna to pachnieć tak dobrze, że nawet sobie tego nie wyobrażacie. Jak widzicie, to się już troszkę podsmażyło, złapało zapaszek i teraz wlewamy pozostałą część mleka. Dodajemy kolejne przyprawy, czyli sos rybny. Bardzo popularny składnik w kuchni tajskiej. Sos sojowy. Albo ciemny, wtedy mniej, albo jasny, wtedy więcej. Ostatni składnik, cukier palmowy. Przerabiałem to w temacie pad thaia. Jeżeli używacie zwykłego cukru, to minimalnie mniej, gdyż cukier zwykły jest troszkę słodszy od tego palmowego. I dolewamy jeszcze wodę, bo oczywiście to ma być zupa, a nie sos. Ta zupa się musi pogotować, ale brakuje jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli mięsa. W przypadku tego przepisu oni tradycyjnie dodają po prostu surowe udka z kurczaka. Ja eksperymentalnie podsmażyłem dwie sztuki, gdyż ja nie mogę po prostu przeżyć, jak ktoś daje surowe mięso do sosu i nie podsmaża, nie robi krastu, który tylko może pomóc. Jako że oni wszyscy tradycyjnie nie smażą, a przynajmniej z tego co zaobserwowałem nie smażą, to ja postanowiłem przetestować i dwa po prostu będą po mojemu i zobaczymy, czy to ma jakikolwiek wpływ, czy jest trochę lepsze, czy jednak mieli rację i nie trzeba smażyć. I teraz to wszystko się musi tutaj gotować przez jakieś 40, 50, 60, nawet 60 minut spokojnie. Im bardziej się zredukuje, tym bardziej smaki się wymieszają, tym będzie to wszystko pyszniejsze. Mięso musi być delikatne. To się teraz będzie gotowało, my w tym czasie przygotujemy garnisz główny, czyli smażony makaron. Dosłownie i w przenośni smażony. To nie jest dobry pomysł, żeby to robić przy gorącym oleju. Nie polecam tak robić. Smażenie makaronu brzmi abstrakcyjnie, ale w tym przypadku jest to jak najbardziej sensowne, no bo tak to po prostu ktoś wymyślił, że w tym daniu macie dwa rodzaje makaronu. Macie kluski, które są po prostu gotowane, tak jak w zwykłym ramenie czy innej po prostu zupie z kluskami, oraz macie smażony jako górę taki chrupiący, usmażony makaron. Jaki makaron ja polecam? To ogólnie oni używają jajecznego, świeżego, azjatyckiego. Jaki tam sobie dobierzecie, to już wasza broszka. To jest akurat do ramenu zwykły makaron, który udało mi się kupić jako świeży. Tego typu makarony oczywiście jak najbardziej się też nadadzą, bez problemu, tylko wtedy trzeba je zblanszować na chwilę. Jeżeli macie na przykład na instrukcji, że gotuje się 3 minuty, to zróbcie go w dwie, żeby było al dente.
Wtedy go smażymy po odsączeniu oczywiście i wysuszeniu. Ja używam tego miękkiego, bo jest oczywiście wygodniej. Jak macie miękki, azjatycki dostępny, no to oczywiście polecam taki użyć, ten taki jajeczny, wiecie, typowo pod zupy, bo ramenowy jest troszkę delikatniejszy, ale tu jakby mówię, nie będę się zagłębiał. Jaki użyjecie, też myślę, że moim zdaniem będzie git, więc tutaj się już nie spinajmy. Mam nadzieję, że Azjaci nie są aż tak bardzo pospinani jak Włosi w tej kwestii, w kwestii tych tradycji i tak dalej. Dobra, bo się rozgadałem. Mamy tutaj 180 stopni, upewnijmy się, 170. Idealnie. I jedziemy. Wyciągamy. Zobaczcie, dobrze byłoby to porozszczepiać. Na etapie smażenia oczywiście. Teraz też będzie ok, ale nie bardzo chyba jednak lubicie się bawić w gorące rzeczy. W każdym razie zobaczcie, elegancko. Dobra, ja się z tym pobawię. Za chwilę to ładnie wyłożę i nagramy sobie piękne ujęcie, jak to wygląda ładnie. Dobra, tak to wygląda. Jak smakuje? To jest tak dobre, już samo, że ja to się boję, co będzie, jak będzie to podane z zupą. A propos zupy, zobaczmy w ogóle, jak zupka po 50 minutach, jak intensywność. To jest po prostu złoto. Złoto, nie mogę się doczekać, także podajemy. Przygotowanie dodatków. Szalotka jako taki po prostu garnisz, z tego co widziałem, tak dodają. Dodają też jako side musztardowca. Co to jest musztardowiec? To jest taka roślina, u nas ona nie występuje za bardzo, więc wyciągnijmy sobie to. Musztardowca kupiłem na Allegro. Tak to wygląda, to jest musztardowiec. Trochę ogórek, zaraz zobaczymy, jak to smakuje. Taka kapusta marynowana, bym powiedział. Trochę właśnie kimchi, tylko łagodne, bym powiedział. Osobiście mi to smakuje bardzo, ale to bardzo jak kapusta kiszona. Wydaje mi się, że kapusta kiszona czysta, bez niczego, byłaby spoko alternatywą, ale wydaje mi się, że najlepszą opcją na zastąpienie tego u nas po prostu użyć kimchi, takiego łagodnego i będzie, myślę, że będzie idealnie. Także mamy drugi dodatek. Trzeci dodatek to jest olej chili, czyli po prostu na oleju podsmażacie płatki chili albo papryczkę po prostu posiekaną i to będziemy polewać na górę, żeby zrobić taki finish, żeby jeszcze podbić te smaki, bardziej dodać trochę pikanterii. Zatem zupa gotowa, podawajmy to i próbujmy. No dobra, zacznijmy od kurczaczka. Czy jestem w stanie teraz odróżnić, który był smażony? Ten wygląda na taki, który miał crust. Powiem wam szczerze, że jak to się tak długo gotuje na tym etapie, to nie bardzo jesteście w stanie odróżnić, który był smażony, a który nie był. Naprawdę. Dobra, nalewamy. Oni dekorują dopiero na końcu, jako side dodają te wszystkie dodatki. Ja zrobię to inaczej, ja to udekoruję w tym momencie. Szalotka raczej nie będzie się unosiła, raczej będzie tak gdzieś tam się przebijała. Odrobina musztardowca. Nie zapominamy o makaronie oczywiście, świeżym. I na to nasz garnisz, czyli ostateczne chrupanie. I proszę bardzo, tajskie khao soi po mojemu.
No to spróbujmy. Zacznijmy od wywaru, od zupy, bo jestem mega ciekaw. Jest po prostu tak intensywna. Czuć ten smak curry, ale faktycznie przebija się ten kardamon. Samo uderzenie ostrości, wszystkiego wbija się dosłownie w język. Pięknie to działa. Jako zupa to jest w ogóle niewyobrażalnie intensywne, więc mega dobre. Zobaczmy, jak to smakuje w połączeniu z kurczakiem. Pozwólcie, że zrobię to tak bardziej po jaskiniowemu. Mięso mega dobrze doszło, ale podobno najlepiej, jak to postoi przez noc. I tak jest zajebiście, ale myślę, że po nocy, czyli jak zostawilibyście to sobie na drugi dzień, to byłoby jeszcze, jeszcze lepsze. Zobaczmy, jak to smakuje w połączeniu z tymi chrupkami. Pamiętacie 15-minutowy ramen? Chyba to właśnie zostało przebite. Złoto. To była fajna tajska przygoda. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, że Azja to nie jest mój główny nurt kulinarny, więc troszeczkę tam zawsze eksperymentuję. Na dzisiaj tyle. Dajcie znać, co myślicie, czy zrobicie tą zupkę. Napiszcie w komentarzu, zostawcie suba, łapkę w górę. Przypominam, że na adifoxx.pl macie nożyk, Fox Knife oraz książeczkę Foxx vs Gotowanie. Do zobaczyska. Siemanko.